Jest to jeden z projektów, który bardzo mi się podoba. Budynek, który został już wykonany tak naprawdę przez inwestora. I tutaj inwestor zwrócił się z prośbą o wykonanie kolejnej części, czyli ogrodzenia. Budynek wykonany jest w takim bardzo klasycystycznym stylu, co pozwala nam naprawdę, naprawdę poszaleć. To jest połączenie klasycyzmu z modernizmem. Przez modernizm pokazuje nam się między innymi tutaj ta część. Różnica jest generalnie taka, że my mamy, wyjdziemy, my ten budynek mamy o, wyglądając tak, czyli delikatna zmiana, tutaj nie ma na dole tego podziału betonowego, tylko mamy tutaj czarny łupek. O, w taki sposób. A tu mamy cegiełkę. No i teraz, mając ten budynek, postanowiliśmy zrobić sobie ogrodzenie. I to jest bardzo fajny przykład tego, w jaki sposób pracuje się właśnie na porządnym oprogramowaniu, projektując to wszystko. A poza tym, że oczywiście w dowolnym momencie można zrobić zestawienia ilościowe każdej z tych wersji, która się tutaj pojawi, to jednak mamy ogrodzenia, które projektujemy. No i tak, mamy wersję numer 1, która wygląda w taki sposób. Jest to ogrodzenie, w którym zostały zachowane przęsła. Tu mamy oryginalnie cegiełkę, więc w tej chwili zmieniamy to obkładamy to całkowicie, robimy z tego element, który pasuje nam dość mocno do tej części. Czyli dokładamy sobie boniowania, zrobimy sobie nowy daszek, dlatego że tam jest dwuspadowy, my robimy czterospadowy. Jeszcze dostosowując się tutaj do kąta działki. Brama zostaje, wszystkie elementy zostają, granit tutaj jak najbardziej się pokazuje. I to jest wersja numer 1. Wersja numer 2 wygląda tak. Czyli tutaj to już nie jest granit na wizualizacji, to jest obróbka blacharska. A ta część nam zostaje, ten murek tutaj z tyłu też się zmienia, więc to jest kwestia przerobienia. Po rozmowie wiem, że jest to możliwe. Jest to kwestia przerobienia tego ogrodzenia. Nie? Więc tu mamy wersję numer 1A, a tutaj mamy wersję numer 2. I to jest wersja, w której zakładamy nie dość, że wyrównanie tych wszystkich słupków. Ja sobie ten model wyłączę. Widzicie, to jest kwestia tego, że dobre oprogramowanie pozwala nam naprawdę na bardzo dużą swobodę w oglądaniu tego wszystkiego. Mamy wersję numer 2 i teraz tak. Tu mamy szkło, które nam nawiązuje bezpośrednio do tego, co widzimy tutaj, dokładnie do tej wersji.
Wyłączymy, żeby mieć lepszy podgląd. Mamy szkło, mamy <clears throat> granit, ale tutaj jednak decydujemy się na obróbki blacharskie. Mamy te słupki, które są, zauważmy, wyższe od tych. No? One są dorównane do tych oryginalnych wejściowych. Tak naprawdę z oryginalnych rzeczy zostają tylko te słupki. Plus te, które tutaj się dzieją. A dlatego, że fizycznie mamy dokładnie taką samą sytuację jak tutaj. To znaczy mamy, to jest kamień w oryginale, czyli tu mamy kamień, później tu mamy cegłę i to wszystko okładamy, czyli zasłaniamy i na to dajemy sobie płyty granitowe, czapy granitowe, czy też obróbki blacharskie. <clears throat> Jest to technicznie wszystko przemyślane. Dalej, tu mamy dokładnie to samo, tak jak mówiłem, zmienia nam się ten kolor na obróbkę blacharską, a tutaj zmieniamy sobie ten materiał w taki sposób, że łącznie z tym, że wymieniamy bramę na Wiśniowskiego pełnymi panelami. Tutaj chodziło o opcję, gdzie zasłaniamy się całkowicie. Tutaj jest wersja, ja sobie ją przełączę, sekundę, ja sobie ją przełączę na biały z krawędziami. O, wersja wyglądająca w ten sposób. Nie? Czyli tu mamy furtkę, ona jest też zrobiona w ten sposób, żeby się lepiej otwierała, zamykała. Ona jest zrobiona w ten sposób, że jest prostopadła do tego murku, czyli nie zgodnie z kierunkiem, tak jak było wcześniej. I takie elementy możemy sobie zobaczyć, zauważyć tu. Czyli tu mamy jeden ciąg. Tutaj jednak jest to wszystko robione od nowa i ponieważ musimy sobie zachować geometrię, a to robilibyśmy z gotowego elementu, no to w tym momencie wymusza nam to troszkę takie rozwiązanie. I to, co tutaj widzimy, jest niczym innym jak sposobem podglądu tego wszystkiego. Nie? Że my jesteśmy w stanie sobie teraz to wszystko zwymiarować, jesteśmy w stanie sobie zestawić, ile elementów jest należące do danej wersji ogrodzenia, więc możemy sobie sprawdzić i ilość styropianu, dwójki, nie wiem, piątki i tak dalej, czy wszystkich tych materiałów, które tutaj są użyte, ilość tynku, która w sumie będzie użyta, ilość tych boniowań, które tutaj są użyte. Możemy sobie zrobić zestawienie tych paneli, które tutaj są, zestawienie czap, także wszystkie elementy sobie będziemy robili, a tylko najpierw sobie dopracujemy częściowo z inwestorem tą wersję. Co nam to daje, czyli czy lepiej tak, czy lepiej zrobić sobie za pomocą, nie wiem, AI i tak dalej. Przecież tak wykonawca będzie to robił na miejscu. Tak, wykonawca będzie to robił na miejscu, z tym, że za pomocą AI nie wyliczymy sobie, ile takie ogrodzenie będzie miało materiałów i wykonawca nie jest w stanie zrobić wstępnej oferty. No, na coś takiego, czyli na przebudowę tego, na murowanie tego i wykończenie tego, wykonawca fizycznie nie nie da żadnej oferty, jeżeli nie będzie miał ilości, prawda? Więc jest to jak najbardziej normalne. A ja również staram się tego nie robić w taki sposób, ponieważ ostatnio dostałem taką ofertę od klienta, gdzie klient przysłał mi wizualizację zrobione przez AI i poprosił o to, żeby to, czy byłbym w stanie to po prostu policzyć, prawda? Ile tego wszystkiego jest, bo on potrzebuje to zrobić do oferty. Jestem daleki od tego, ponieważ nie ja projektowałem, ja nie będę się zastanawiał, co AI miał na myśli. Ja projektując zakładam wszystkie, czy rozkminiam sobie wszystkie zagadnienia techniczne, które tutaj powinny być wzięte pod uwagę. A AI ma swoje pomysły, ja również się tym naszym wynalazkiem, czy wynalazkiem naszych czasów posługuję. Ok. To ostatnie ogrodzenie wygląda w taki sposób. Tu mamy oczywiście dołożone autko, mamy dołożone postacie. Tu mamy tą zieleń. Od tej strony jest gładka, dlatego że nie ma tutaj potrzeby, ponieważ jest to i tak niewidoczne, nie ma tutaj potrzeby robienia takiego podziału dynamicznego. Zobaczymy sobie na wizualizację jeszcze na koniec. Wizualizacja wygląda w ten sposób i ona się tutaj, prawda, liczy. A to jest podgląd. Później tworząc sobie ostateczną wersję, ta ostateczna wersja też się w pewnym momencie liczy. Mamy jeden element, drugi, widok numer 3, także widok na całe ogrodzenie. To jest bardzo ważna rzecz, żeby sobie zrobić tego typu wizualizację, żebyśmy wiedzieli, jak to będzie wyglądało. No to tyle dzisiaj. Pozdrawiam.